Tytuł dzisiejszego filmiku to RENOWACJA. Inspiracji do refleksji, którą chcę się z Wami, drodzy widzowie, podzielić, dostarczyło mi samo życie. Siedzę sobie kiedyś w tramwaju na pętli tramwajowej Salwator w Krakowie. Jest to pętla z widokiem na klasztor Norbertanek. Do odjazdu tramwaju było jeszcze kilka minut. Aby jakoś spożytkować ten czas, zaczęłam przyglądać się temu, co przede mną, czyli murom klasztornym. Ich widok nie prezentuje się moim zdaniem zbyt zachwycająco. Stare, brudne, zawilgocone. Przydałoby się te mury i klasztor odnowić, pomyślałam. Tylko że wiadomo, trzeba by na to grube miliony. Gdy tylko ta myśl przeszła mi przez głowę, olśniło mnie, że konieczna jest jednak inna, o wiele pilniejsza renowacja i że o niej każdemu z nas powinno przypominać sumienie, o ile oczywiście mamy je odpowiednio ukształtowane. Chodzi oczywiście o renowację kościoła. Kościoła zbudowanego nie z materiałów budowlanych, lecz z ludzkich serc. I tym właśnie uniwersalnym zaproszeniem Jezusa, Jezusa założyciela żywego Kościoła, zaproszeniem do odnawiania naszych serc i umysłów, do odnawiania Kościoła powszechnego, chciałabym się dziś z Wami, drodzy widzowie, na tym kanale podzielić. Jezus ciągle zaprasza nas, ochrzczonych, stanowiących Jego Kościół, Kościół żywy, Kościół prawdziwy, do tego, abyśmy nieustannie odnawiali i oczyszczali nasze serca, dusze, umysły. Abyśmy nie szczędzili wysiłków ani czasu na to, aby każdego dnia być renowatorem własnego wnętrza i tego, co nas otacza. Po to, aby każdy z nas był lepszym, świętszym i bardziej Chrystusowym. Dobra wiadomość jest taka, że nie trzeba do tego tak naprawdę żadnych pieniędzy. Wystarczy tylko chęć poddania się łasce Bożej, szczera decyzja wolnej woli i wytrwałość w trwaniu przy Chrystusie. Tylko tyle i aż tyle, czego sobie, wam i całemu Kościołowi życzę.